Przedstawiony film omawia funkcjonalność starego systemu TruTops CAD, która jest częścią całego pakietu TruTopsa, która może umożliwić, ułatwić wydobywanie detali z rysunku, który zawiera tak naprawdę w sobie bardzo dużą ilość geometrii. Tu mamy sytuację taką, gdzie dla każdego detalu w ramach dużego rysunku mamy swego rodzaju ramkę objaśniającą, a sam detal no to jest dopiero to, co jest w kolorze czerwonym w samym środku. Jeszcze raz spróbuję to pokazać. Sam detal tkwi w tym miejscu. I teraz na poziomie okienka filtracji danych zażyczymy sobie, żeby były importowane tylko i wyłącznie geometrie, czyli warstwa 0. Uzyskujemy informację z pominięciem linii wymiarowych. I teraz akcja zacznie się dziać troszeczkę szybciej. Wejdziemy w funkcję selektywnego usuwania i usuniemy sobie wszystko to, co jest narysowane kolorem jasno-niebieskim, zielonym, żółtym oraz białym. Dzięki temu zostają nam tylko i wyłącznie same detale. Dodatkowo dokonamy zamiany kolorów koloru czerwonego na kolor biały. Naciśniemy OK. Detale mamy już w tej chwili w kolorach technologicznych. I tutaj z opisu wynika, że w każdej kolumnie znajdują się detale o określonej grubości blachy i żeby tutaj specjalnie nie przedłużać, pokażemy teraz meritum funkcji, którą użyjemy. W zakładce Programy asystujące, układ graficzny jest funkcja ekstrakcja arkusza i to takiego arkusza, którego rozmiar po prostu zaznaczamy, zataczając ramkę. Będziemy po prostu, otoczymy sobie detale ramką, zaznaczymy je sobie ramką. I teraz ja wybiorę sobie ścieżkę, gdzie chcę moje detale zapisywać. Będę teraz zapisywał detale o nazwie blacha czwórka. Dodatkowo po to, żeby móc przypisać materiał, określę, że detale mają być zapisywane w formie, ich ułożenie wzajemne ma być zapisane w formie arkusza, który mi w tym momencie specjalnie do niczego nie jest potrzebny, ale jest potrzebny do tego, abym mógł wybrać i przypisać rodzaj materiału do każdego z tych detali. I przypiszę tutaj blachę czarną o grubości 4 mm. Nacisnę teraz OK.
I teraz się mnie system pyta, utwórz ramkę, czyli teraz tak naprawdę ja rameczką sobie zaznaczę te moje detale, które będę chciał, żeby po naciśnięciu klawisza OK zostały zapisane w katalogu, który wybrałem. I proszę zerknąć, jak sobie obejrzymy, w tym momencie pojawiły się detale o odpowiednich nazwach. Tak jak to sobie zażyczyłem, żeby się zaczynały od BL4. Możemy to jeszcze tutaj powtórzyć dla kolejnej grupy, to będzie blacha piątka. I jeżeli znowu wejdę w funkcję programy asystujące, układ graficzny, ekstrakcja arkusza na zasadzie zaznaczenia ramką. <clears throat> Teraz wystarczy, że określę sobie, jak ma się to nazywać, jaki ma być przypisany materiał i zaznaczę te detale, które będę chciał, żeby zostały zapisane. Nacisnę klawisz OK i obejrzę zawartość mojego katalogu. Mam w tym przypadku grupę detali, które mają przypisany materiał blacha czarna. Co więcej, mam coś na kształt arkusza, gdzie one w tym momencie są po prostu rozłożone. I w ten sposób można bardzo szybko zapisać detale, przypisując im jednocześnie grupy materiałowe. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję.